Bajla, dobre wieści. Bajla Morena, nowy Krzysio Timowiec w stajni. Co to puesta luna piena? Kondziu, ultrasem chce być kuźwa. Bajla Morena, zadałem mu cztery godzinki wybiegu. Bajla, trenujemy jelitka dzisiaj. Bajla Morena, odżywianko. Jestem ciekaw, czy skurkowaniec z mojego typu korzysta. Bajla, widzę. Łachudra, ja cię zaskoczę tu za krzaka. No biegaj, biegaj. Ultra mu się zachciało. Już ja cię przećwiczę pod to ultra. Zapasu szybkości to nie chcesz mieć, nie? Tu pando, kurna. Bailando. No i po co ty tam, Kondziu, sięgasz do tej saszetuni? Co ty to pociągasz mi z tej tubeczki? Kurwa, gela ma. Jak cię trzciną przećwiczę, to ci się gelów odechce. Kondziu, koniec tego gelowania już. Na herbatnikach. Trzymaj, kurwa. Cała, cała! Ma boleć! Ultra boli!